Yo, siemano ludziska, z tej strony Żeton, zwany też jako Rzet, Rzet, Rzet. Znajdujemy się właśnie w studiu tatuażu w Świętochłowicach przy ulicy Wyzwolenia. Studio tatuażu Bloodline Tattoo. Właśnie tutaj dzisiaj robię nowego Żetka na swojej dłoni.
Ja, fajne rzecz, ja.
Słuchajcie, szóstego marca zapraszam was wszystkich do Chorzowa na koncert najbardziej hardkorowej ekipy na Śląsku, Tewu Rap. Pojawię się też tam ja, czyli Żeton. Pojawi się EMuody, pojawi się PAVLO, pojawi się Franca. Widzimy się tam właśnie. Wspierajcie hardkorowy, oldschoolowy rap. Odwiedzajcie studio tatuażu przy ulicy Wyzwolenia. Polecam, poleca to szef tego studia tatuażu. Pozdrowienia dla wszystkich dziewczyn, wszystkich chłopaków. Widzimy się na koncercie. Yo, motherfucking M C, Ż, Ż, Ż!
<laughs> Wujek Rafał. <laughs> No.